Nazywam się Wiesław Bagiński, jestem mieszkańcem bloku przy ulicy Władysława IV 60B.
I co się działo, panie Wiesławie?
To, co się działo, to od kilku dni, może nawet już od 2 tygodni, było wyczuwalne takie jakby chodzenie bloku. Pierwszy raz jak wyczułem, leżałem na wersalce i myślałem, że to może jestem tak zmęczony, że wersalka chodzi, ale później żona mówi do mnie, to ma takie same odczucia i po prostu, ale wczoraj, przedwczoraj i dzisiaj to już było takie bardzo znaczące, takie bujanie wręcz.
Mówił pan, że alarmowaliście spółdzielnię. Co na to spółdzielnia?
No oni po prostu zapisali i nikt się nie pojawił od jakiegoś czasu, nikt się, znaczy od tego czasu jak było zgłoszone, nikt się po prostu nie pojawił, tak? Dopiero dzisiaj, jak były takie ruchy, a byłem w mieście i żona do mnie dzwoni, że jest wystraszona tym, co się dzieje, zadzwoniłem od razu do straży i straż przysłała właśnie tutaj i to się dzieje właśnie od, nie wiem, od godziny, jak straż przyjechała i to się już...
Czyli można powiedzieć, że państwo zapobiegli tragedii.
No, ja też do pani, która przyjmowała, pytam, czy musi się coś wydarzyć, żeby po prostu ktoś to sprawdził, tak? No i pani natychmiast zareagowała i przysłała tutaj grupę straży pożarnej.
I strażacy usiedli i zobaczyli, że tak się dzieje.
No, gościu wszedł i na początku nic nie wyczuwał, ale później po chwili, jak siedział, to z takim właśnie... Wychodzimy stąd, bo sam zaczął czuć to, że coś się dzieje, że krzesło się zaczyna przesuwać, tak? A więc no, całe szczęście, że oni zareagowali.
Myślą państwo, że dzisiaj wrócicie do domów? Macie dziś ewentualnie przenocować?
No nie wiem gdzie, no mamy jedno mieszkanie, no to nie wiem co tutaj, coś będziemy chcieli zaradzić sobie, żeby przenocować. A czy będzie można wejść, no to za chwilę mi się wydaje, że
A od kiedy pan mieszka w tym budynku?
no już jakiś czas, kilkanaście lat już mieszkam.
I nie działo się tak nigdy.
Nie, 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 to są właśnie ostatnie tygodnie, 2 czy 3 tygodnie. Ale kurczę, jestem może nawet dumny z siebie, że zadzwoniłem, że była taka reakcja, że może tak jak pan wspomniał, żeby uniknąć tragedii jakiejkolwiek, tak? Jeszcze nie wiadomo co tam jest, ale bujanie nie jest takie nieoczywiste. Coś musiało spowodować, że tak się dzieje, tak?